Twój mózg żyje w przeszłości. Nie potrafi odróżnić wspomnienia od teraźniejszości. Dlatego jedno słowo może przywrócić ból sprzed lat. Kiedy wspominasz wydarzenie, aktywujesz te same obszary mózgu, które były aktywne wtedy. Dla mózgu to powtórka. Ciało reaguje lękiem, stresem, jakbyś znów tam był. Hipokamp i ciało migdałowate są odpowiedzialne za te reakcje. Hipokamp tworzy mapę pamięci, a ciało migdałowate dodaje emocje. Gdy wspomnienie było silne, wraca szybciej. Ktoś powiedział coś bolesnego? Podobny ton głosu uruchamia stres. Mózg nie widzi różnicy między wtedy a teraz. Zostaw komentarz. Czy wracasz do przeszłości i czujesz to, jakby działo się dziś? Obserwuj, by dowiedzieć się, dlaczego mózg robi takie sztuczki. Dobra wiadomość? Możesz nauczyć mózg odróżniać wspomnienia od rzeczywistości. Mindfulness, terapia, świadome oddychanie to narzędzia, które pomagają. Ty nie jesteś swoim wspomnieniem, jesteś tym, kto je obserwuje.